Dziś niedziela, Valencia Market, a co my tutaj mamy? Ja wam pokażę. O, mamy kabanosy, moi kochani. Tak, Krysia?
Tak.
Tak, i mamy winko. Wow, i to naturalne. Słuchajcie, winko i wędlinki bez konserwantów. Można powiedzieć, że coś dla smaku. Tu mamy całą informację odnośnie produktów, które są robione też bardzo, można powiedzieć, tradycyjnym sposobem. Także Market Valencia, niedziela, chyba 1 czerwca. <laughs> Mamy wszystko. Tu akurat jest biała kiełbaska parzona, taka świnka. Kabanoski. Zobaczymy, jak będą kabanoski schodzić. Jak będą smakować oczywiście. Tak. Jest i biała. Podzielimy się nowymi polskimi, tradycyjnymi smakami z lokalnymi i nie tylko, moi kochani. Idziemy zobaczyć. Mają tu jeszcze jakieś kiełbaski, ale to powiem wam, że nie, to jest całkiem inne. Inaczej smakuje, no co ja będę dużo gadał. No. Andrzej, co dalej? No co, wróciliśmy do domu, można powiedzieć z bazarku niedzielnego, z marketu, z pustymi torbami. Cieszę się, bardzo się cieszę, że smakuje. A co najważniejsze, czy najważniejsze? Najważniejsze jest to, że dużo osób lokalnych, no, pochodzenia filipińskiego, Filipińczycy bardzo byli zainteresowani, szczególnie kabanosami, kiełbasą białą i kiełbasą grillową oraz krakowską. Boczek jak boczek, ale no tylko tyle po prostu mieliśmy na wystawie, więc można powiedzieć z pustymi torbami wrócili do domu. Także oczywiście dzisiaj byłem pierwszy na markecie. Godzina 6:30, kochani, ja już wstałem. Przepraszam, wstałem o godzinie 5:30. Także no powiem wam, jeśli chodzi o taki niedzielny market, ludzie tu przyjeżdżają tylko na zakupy. O, nie, przepraszam, nie tylko na zakupy. Spotykają się, siedzą, śniadanko, znajomi, biali, brązowi, ciemni, różnego typu ludzie, można powiedzieć. I co?
I to jest mniej więcej takie spotykania, rozmowy, nowe kontakty i tak dalej, i tak dalej. To aczkolwiek jest otwarte tutaj wieczorem to miejsce, tu też jest leczą, to znaczy świnka z grilla. No, droga jest prościutka w Walencji. Z każdej strony marketu jest droga i dojście. Jest tych motorków w Azji, powiem wam, naprawdę dużo. Tam jeszcze pozamykane, widzicie tą górę? Fajna, nie? To mi się podoba. To mi się podoba. Czasem chmurki są na szczycie i nie widać. Dobrze, zobaczymy co nowego na markecie, ale no, czy nie jest to taki bazar, wiecie, jak u nas i używane rzeczy, to tamto, taki pchlitarg, czy jak to się nazywa chyba. Dobrze ja to powiedziałem? Możliwe. Ale chlebki są, ciasteczka są. To takie, o, mniej więcej wszystko na słodko, moi kochani. Wszystko na słodko i co? I dobre. Każdy mówi, wszystko wszędzie słodkie. Nie, są też i, a nie, są używane rzeczy. Ciuszki są, tak. Bardzo <coughs> was przepraszam, pomyłka, ale są. Ale nie było. I są balony. Tam mamy jakieś też dobrodziejstwo. No i właśnie mieszkając na Siquijor, moi kochani, widzę dużą różnicę, jeśli chodzi o warzywa, wiecie. Warzywa, owoce. Tu są takie piękne, to znaczy niepomarszczone, niepoobsychane. Są i ziemniaczki. Ktoś powiedział, ziemniaków nie ma, a zobaczymy, po ile ziemniaczki. Pila?
70, sir, kilo, 70.
70, 70.
7 kilos?
No, no, no.
70.
70 per kilo.
Yes, sir.
Właśnie. I chcę wam powiedzieć, że cena teraz, aż się pytałem może kilka razy, nie to, że nie zrozumiałem, ale cena na Siquijor jest dwa razy tyle. What about onion? How much?
150.
No, mniej więcej podobna cena, ale ziemniaki, powiem wam, dużo tańsze. Pomidorki, jak widzicie, no nie są to takie piękne jak u nas w marketach i tak dalej, ale są to naturalne, bez żadnych dodatków.
Marchewka widzę niepomarszczona. Bardzo fajna. Hello. Ogóreczki tak samo. Może by zrobił, ale nie. Z tego nie zrobimy kiszonych ogórków, bo one się rozpadną, są za miękkie. Nie wiem, może ja nie umiem robić, ale to może by ukisił. Jak myślicie, dajcie w komentarzu, czy ten owoc dałoby się ukisić. Jest w miarę twardy, więc myślę, że dałoby się. No, kukurydza jak kukurydza. Widzicie, tu jest taka rzepa, niby ich pietruszka. No. Czosnek, powiem wam, ładnie wygląda, ale większość czosnku tutaj mają z Chin. Tak, on w ogóle taki gdzieś dziwny w zapachu. Patrzcie, jakie mamy tutaj papryczki, bardzo ładne. No i, a nie, no powiem wam, że pomidory tu też jest, zobaczymy, jaka cena za kilo. Excuse me. Hello. How much? O, 80 za pomidory, za kilogram to 80 peso. Widzicie, ciężko mi to przeliczyć. 80 peso. No to jest jakieś niecałe 5 zł, 4 zł. Jakoś tak. Nie wiem dokładnie. Nie sprawdzałem cenników, ale to ewentualnie wam wrzucę, napiszę w filmiku. Później, jak będę montował. No. Banany, słuchajcie, te banany się gotuje i szczerze powiedziawszy powiem wam, że to smakuje jak ziemniaki. Jakby dodał jajko, troszeczkę cebulki, przyprawy i tak dalej, można by zrobić z tego ala placki ziemniaczane. Tak, tak, także jeśli chodzi o produkty tutaj, owoce, warzywa, jest tego. No nie ma, no to tak jak wam kiedyś na filmiku mówiłem, nie ma to tego wszystkiego jak w Tajlandii, ale jest mnóstwo. Thank you so much. Banany 120 za kilogram. Widzicie te do gotowania po 50 batów. Słuchajcie, są takie banany w górach, takie banany jak kolor czerwony. Bardzo dużo zawierają potasu.
Ale ich tu nie widziałem. No, także ja tutaj dzielę się polskimi smakami tak samo. Andrzej i co dalej, bo jak to wiecie, wędlinka z pieczywem. O, jakie ładne pomidory. Tomato very nice. No. To jak się po prostu przypieka, zgniata się ten owoc, te warzywko i no, robi się takiego placuszka z tego. Bardzo smaczne. W zależności oczywiście co dacie do przyprawy, jakie lubicie. Tak. Mamy. Nie wiem, czy to nie jest pietruszka. Nie, nie pietruszka. Nie. Dobrze, idziemy na nasze stanowisko. Także widzicie, moi kochani. Andrzej i co dalej? Nie wiem. Będę przedłużał wizę na następny rok. Mam nadzieję, że pozwolą mi tu zostać, bo jest pięknie. Ewentualnie, jeśli będę musiał wyjechać, to kto mnie przygarnie? Pamiętajcie, biorę ze sobą wiejską. Nie, ewentualnie kierunek Tajlandia, kierunek Kambodża. No, w tamtym kierunku po prostu chciałbym się udać. A jeśli to będzie możliwe, zostać tutaj, przedłużyć sobie, bo tu można 3 lata zostać, można, ale różnie to, wiecie, moi kochani, bywa. Ale jeśli można, no to będzie się działo, będę miał jeszcze rok z hakiem, żeby tutaj coś odpierdzielić. No, nie, żartowałem zbytki, ale no. Także mamy i krakowską, mamy białą, no jest trochę produktów. O, tu chlebek normalny. Hello, good morning. Tu macie chlebek i to on nie jest słodki, też fajne. To akurat tu na dole tak słodkie. To nie, to nie. Ten chlebek normalny. Tak, tu mamy słodkości. No, także idziemy do siebie na stoisko, zobaczymy, czy są już bagietki. Nie ma bagietek jeszcze? Nie ma. O, Krysia tu kroi.
Ale pięknie wyglądają, powiem wam.
Anjay, somebody asked how much is this?
Yes?
I don't know. <laughs> Yeah.
This one? Oh, this one is 1500 per kilo.
1,500?
Yes. Jeśli chcą coś porządnego, no to wiadomo, jest troszeczkę inna cena. Z tego względu, że kabanosy tracą na wadze, moi kochani, 35-40% i no i wiadomo, pracochłonne jelita, oryginalne, baranie jelita, rozmiar 18-20, więc jest trochę pracy przy tym, <clears throat> ale smakuje. Pozdrawiam Was serdecznie z Valencia Market, Filipiny, Dumaguete. Andrzej i co dalej? Nie wiem. Sami powiedzcie, co dalej.